My mówimy, że dzieci jak się rodzą, to są takie dobre. My mamy taki kult dzieci. Dzieci są czyste. Starożytni nie mieli takiego zdania o dzieciach. Jak ja przeczytałem kiedyś, że dziecko, niemowlak, czy może troszeczkę starszy jak niemowlak, jak ma konflikt z rodzicami, bo chce grzechotkę. A mamusia mówi, nie grzechocz już, syneczku, bo mamusia ogląda telewizję. A synek chce grzechotkę. To mama jest silniejsza i mu zabierze. To wiecie, co dziecko potrafi zrobić? Dostać 40 stopni gorączki. Matka odda mu grzechotkę i telewizor wtedy, żeby tylko dziecko wyzdrowiało. Dzieci są małymi szantażystami. Ja sam pamiętam, nawet jak myślałem o tej konferencji, jak ja byłem taki kajtek, jak ja potrafiłem złe rzeczy robić, oszukać kogoś. Rodzice mnie tego nie uczyli, nikt mnie tego nie uczył. To był mój autentyczny, oryginalny wyrób. Na licencji mojej. Ale ktoś powie, a Jezus mówił, że jak się nie staniecie jak dzieci, dawał dziecko za przykład, ale nie w znaczeniu, że ono jest takie dobre. Dziecko czego nie ma? Dziecko nie ma przeszłości. Dziecko nie mówi trzyletnie, ho, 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 kiedyś pamiętam. My często mówimy, kiedyś byłem porządny, byłem bielanką. Nie, dziecko. I dziecko nie myśli o przyszłości. Dziecko ma teraz. Jak ma ciastko, to jest szczęśliwe, jest mu dobrze. I dla niego cały świat jest dobry. Jak mu ciastko zabiorą, popatrz, jak dzieci potrafią. Ma ciastko, cieszy się, zabrane ciastko, ryczy, krzyczy, dostaje ciastko z powrotem, cieszy się. Co Pan Jezus chciał powiedzieć? Stawajcie przede mną, stawaj ty, jaki jesteś. Nie przychodź, bo Pan Bóg mówi, kim ty jesteś? 10 lat ministrantury, 2 lata w duszpasterstwie akademickim, w zawieszeniu, 25 lat w rodzinie katolickiej. Pan Bóg nie opowiada mi o swojej przeszłości. Kim ty jesteś? No skończyłem studia, skończyłem kurs, byłem w Anglii 2 lata. Nie mów mi o przeszłości. Kim ty jesteś dziś? 26 kwietnia o godzinie 10:34 w Bazylice. Kim ty jesteś teraz? Niektórzy uciekają w przyszłość. Wiem, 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 Panie Boże, że palę, ale od 1 maja końcówka. Jeszcze sobie dzisiaj na parkingu trochę przypaliłem jednego. Uciekamy w przyszłość. Dziecko nie ucieka w przyszłość, dziecko nie ma przyszłości. Dziecko staje przed Panem Bogiem takie, jako jest w tej chwili i to Pan Bóg chciał pokazać, że jeśli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. My ciągle właśnie budujemy naszą fałszywą tożsamość. Ale dzieci są czyste. To prawda, bo one jeszcze nie są skażone przez dorosły świat. Błogosławieni rodzice, którzy jak najdłużej chcą dzieci zachować od grzechu, od brudu. To jest takie strasznie w tej chwili trudne. Dzieci są już tak bardzo gorszone. Ale dzieci jeszcze potencjalnie są sobą. Jeszcze w miarę one nie grają. Mój kolega ksiądz chodził po kolędzie, przyszedł do takiej rodziny, tata, mama, małe dziecko i dzieciak mówi, proszę księdza, a ja już się umiem modlić i mogę się za księdza pomodlić. Pięknie, to pomódl się za mnie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
Rodzice się złapali za głowę. Dzieciak wali to, co myśli. O, babcia jest garbata. Nie mów tak, syneczku, babcia jest spracowana. Dziadek jaki gruby. Nie mów tak, dziadek się poprawił. I my tak uczymy. I my widzimy pana dyrektora, czy widzicie dziekana na uczelni, jak się cieszy, panie dyrektorze. Wersja oficjalna. Wersja w głębi serca, miałem nadzieję, że go nie będzie. Nie, ale dziecko jest sobą. Ono jeszcze nie jest tak zagubione.